Hej, z tej strony Franiu! I będziemy dzisiaj oprowadzać was po wesołym miasteczku, które sami zbudowaliście. Sami zbudowaliśmy! Nie myślcie, że my to kupiliśmy. Przecież my nie mamy za bardzo, początkujemy i nie mamy pieniążków na świat. Dlatego sami zbudowaliśmy. Nie mamy jakichś dużych modów, ale można się bawić. Najpierw poprzechodzimy sobie po atrakcjach, które zbudował Mikołaj. Ale Mikołaj, nie możemy latać w tym filmie.
Dobra.
I musisz już tylko sobie dla siebie wziąć wagony. Nic nie możesz mieć, no i możesz mieć miecz.
A po co miecz do podróżowania?
No jakby nam przez... Ale nie możemy latać, możemy tylko chodzić. Pamiętaj.
Dobra.
Ty będziesz prowadzić. A gdzie jesteś?
Jestem już przed tobą. Wchodzę do świata Matrixa.
Gdzie się pojawiłeś?
Jeszcze się nie pojawiłem. Pośpieszyłeś się za szybko.
To jest Mikołaja, ale jeszcze nie. Nie wiem, na którą pierwszą nas zabierze. Ej, ale musi być drabinka na górę. Przecież my nie możemy latać w tym odcinku.
No jak na górę? To można sobie wejść.
No ale tak po schodach? Powoli wchodzić?
Jak tak wymyśliłeś.
Dobra, chodź. No, które pierwsze nie oprowadzasz po swoim? Które pierwsze bierzesz swoje?
No to ty prowadź.
Ale teraz po twoich najpierw.
No tutaj, najpierw tutaj to pierwsze co budowałem.
Dobra, ale muszę mieć 5 złotych.
No to weź.
Widzowie, muszę mieć 5 złotych i muszę mieć diamenty dla mnie samego. Ty też weź sobie złoto na swoją i diamenty na moją.
Gdzie jest złoto?
No złoto musisz sobie z ekwipunku.
Złoto, a weź sobie diament.
On chce jeszcze 10 diamentów. Dobra, on chce 5 złota.
A ty włożyłeś?
A skąd to ja mogę 5 złotego nalać?
No masz z ekwipunku. Masz.
No dobra, już, dałem.
Dobra, najpierw ja, bo ja jestem gościem tutaj. Widzicie, co Mikołaj buduje? Jakieś, nie wiem. On nawet nie potrafi napędzać torów. Jedziesz?
Ja powinienem pierwszy, bo by ciebie było widać, no to wiesz. Ja powinienem pierwszy jechać wtedy, bo ja się spotkałem.
Mikołaj nie potrafi budować, nie miejcie pretensji.
Źle wymyśliłeś. Ja powinienem pierwszy jechać, bo byś wtedy widział kogoś. Tak to ja ciebie widzę, a ty nie widzisz nikogo.
Dobra, idziemy na drugą atrakcję, ale nie możemy latać. No możesz wylecieć sobie stąd. Tylko na chwilę możesz zacząć latać. Możesz na chwilę. Dobry pomysł. Ale niżej miałeś taki mały ten. Możesz tu podlecieć. Możesz podlecieć, ale tylko tu na początek. Tylko tu na początek. No, idziesz za mną?
Gdzie ty jesteś?
No, musisz wchodzić, a nie latać.
No jesteś.
Ua! Ale masz. Idziemy teraz tam. Na górę.
Gdzie na górę?
No na drugą twoją kolejkę, na górę.
Ale ja powinienem pierwszy jechać, bo wtedy byś widział kogoś i widzowie by widzieli, że ja jadę, a tak to nie widać nic.
No ale ważne, żeby widzieli drogę, a nie ciebie. I teraz musimy dużo wchodzić. Mikołaj to utnie, jak będziemy wchodzić.
To nie lepiej podlecieć?
Nie. Teraz ucinam. Ty też.
Takie miałeś pomysły.
No to widzowie, widzicie, jak ten Mikołaj tam długo idzie? Kolejki.
No twoje są nudne.
Spokój się.
Masz takie pomysły, zamiast wlecieć już byśmy skończyli filmik, to ty każesz chodzić i rodzice już zaczęli krzyczeć. Widzisz te twoje pomysły? Mówię, że są złe.
Uwaga, bo ja zjeżdżam.
No, mówiłem, żeby wlecieć tam do biura, a ty masz takie pomysły, że to jest tata przyjdzie i będzie do roboty.
Widzowie! Widzowie! Lecimy! Nic nie widać. Wy coś widzicie, bo ja nie. Jak my pędzimy. Kurczak mi na drodze stoi. A, pomocy, Mikołaj, coś ty wymyślił. Oj, wleciałem do wody. Zjeżdżasz?
No.
Jakoś się nie widać. A, bo jesteś tu! A! Na głowę mi spadłeś. Tu możemy się wydostać. Dobra, szybko lecimy na następną. Teraz
Szybko, bo przyjdzie tato i powie na dwór, na dwór, na dwór i nie skończymy filmu.
szybko, teraz lecimy tutaj.
Gdzie?
No w tym budynku.
Pojechałeś mi to cię nie widzę.
Nie pojechałem nigdzie.
To gdzie jesteś, jak cię nie widzę?
A gdzie jesteś?
No przy wodzie.
Jakiej?
No w wodospadu.
Chodź.
Gdzie?
Jestem tu za tobą.
Nie widzę cię. No jesteś, jesteś. Gdzie mam iść?
Dobra. Chodź teraz na szklanki. Albo nie, najpierw na to, bo to jest bardzo długie. Wiesz? No, znaczy nie musisz iść, możesz lecieć.
Idę, idę. Lecę.
I my tu musimy mieć 10 diamentów. 10 diamentów tutaj. Dałeś mi?
Tak.
Nie no, 16, ale no fajnie no.
Ale fajnie się jedzie, widzowie. Poczekaj. Ej, poczekaj, bo tu jest coś zepsute. Musisz tutaj sobie pojechać drugim wagonem. Tu jest coś zepsute, nie wiem dlaczego. Widzowie też.
Cały wylosowało i nie może.
No nie może.
Nie wypróbowałeś, co ty użyć.
Wypróbowałem, ale powiedziałem sobie, no dobra, niech już tak zostanie. No i zostało. Widzisz, jest.
I wpadłem do lawy.
No to wylatuj.
Gdzie teraz?
Jestem tu.
Nie widzę.
Gdzie jesteś?
Nad lawą.
Ja jestem nad tobą chyba.
No dobra, gdzie idziemy?
Jeszcze moja kolejka ostatnia i ten. Tutaj i naciśnij guzik, jak będziesz jechać. No bo tak, żebyś wystartował, naciśnij guzik. Do przodu! Ja już nie mogę. Kolejka bez końca, widzisz? Hej! To jest kolejka bez końca. Ej, zamknij mi tam kolejkę! A nie, znowu jedziesz, no dobra. Zamknij tą mi kolejkę. Bo ja nie...
No to nie.
No wysiądź z tego wagoniku. Bo ja tu jadę i jadę. Szybko! Uff. A!
Dobra, jeszcze na filiżanki idziemy. Widzowie, jeszcze idziemy na filiżanki i koniec normalnie. A podobała wam się ta kolejka, co teraz byliśmy? Napiszcie w komentarzach. Od 1 do 10 ocencie. <laughs>
To śmieszne w ogóle.
No to próbuj, ja wsiadłem. Nacisnąłem jakoś jedź. <laughs> To zniszcz tamten wagonik swój. Nie! Zepsułeś coś. Ja, co się dzieje tam? Zniszczyłeś ten. Co się dziwisz? Muszę wziąć tory. To nie te tory. Wysiadaj no! O to. I nie stawiaj na czerwonym. Bo ci znowu ucieknę. Fajne?
No, ale
Dobra, widzowie,
nie da się tego zatrzymać.
No tak, widzowie, papa, koniec.